Kamienna tablica, która obecnie jest jednym z najważniejszych, o ile nie jedynym artefaktem, który może fizycznie udowodnić to, w co wierzymy całym sercem, zmartwychwstanie Chrystusa. Posłuchaj mnie uważnie, bo to, co ci zaraz opowiem, wywraca do góry nogami wszystko, co wiedzieliśmy o rzymskiej historii i o tym, jak bardzo imperium bało się prawdy o pustym grobie. To nie jest kolejna nudna lekcja historii. To dowód, który trzymamy w rękach. Cofnijmy się w czasie do momentu, gdy Rzym rządził światem. Wyobraź sobie tę potęgę, tę machinę, która kontrolowała narody. W tamtych czasach, w normalnych okolicznościach, prawo rzymskie było dość pragmatyczne, wręcz cyniczne. Istniało zjawisko okradania grobów. To smutna prawda tamtych czasów. Złodzieje wchodzili do grobowców, ale nie po to, by bezcześcić zwłoki dla samej idei. Szukali błyskotek, szukali złota, ozdób, kosztowności, które rodziny chowały razem ze zmarłymi. Rzym doskonale o tym wiedział. I wiesz, co robili, gdy złapali takiego rabusia? Nic wielkiego. Jeśli zostałeś przyłapany na plądrowaniu grobu, musiałeś po prostu zapłacić grzywnę. To była kwestia pieniędzy. Płaciłeś karę za swoje przewinienia i byłeś wolny. Szło się do domu. Nie było żadnej większej kary za naruszenie spokoju zmarłych poza uszczupleniem sakiewki. Imperium traktowało to niemal jak wykroczenie administracyjne. I tak to wyglądało przez lata, aż do tego jednego, bardzo konkretnego dnia, kiedy cesarz Rzymu z jakiegoś bardzo dziwnego powodu postanowił drastycznie zmienić reguły gry. I tu na scenę wkracza ten kawałek marmuru, znany jako inskrypcja z Nazaretu. To jest ten jeden jedyny artefakt, który my, ludzie żyjący w dwudziestym pierwszym wieku, posiadamy, a który daje nam solidny, namacalny dowód na to, że cesarz wydał nowe, przerażające rozporządzenie w Nazarecie i Galilei. Zwróć uwagę na te nazwy, Nazaret, Galilea, i zwróć uwagę na czas. To dokładnie ten okres, w którym ukrzyżowano Jezusa. To prawo wykute w kamieniu mówiło jasno. Rzym wydaje wyrok najwyższy, wyrok ostatecznego zakończenia żywota za naruszenie pustego grobu. I historia, ta świecka historia, po prostu nie potrafi wyjaśnić, co takiego się stało, dlaczego nagle zmieniono prawo? Dlaczego zwykła kradzież stała się zbrodnią przeciwko samemu cesarzowi, karaną odebraniem tchu? Spójrz na to, jak wygląda ta inskrypcja. Ta tablica w zasadzie stwierdza, że prawo rzymskie od teraz nakłada ostateczną karę nie na zwykłych złodziei kosztowności. To nie jest już kwestia rabowania grobów dla zysku. To prawo zostało wprowadzone nowo, specjalnie z myślą o ciele. Jeśli ktokolwiek spróbuje ukraść ciało, zostanie skazany na koniec swojego istnienia. Rozumiesz różnicę? Wcześniej chodziło o złote pierścienie, teraz chodziło o same zwłoki. To właśnie o tym jest to nowe prawo. Mamy tutaj tłumaczenie tego, co dokładnie ten tekst mówi.
Marmurowa tablica podsumowuje dekret napisany w latach czterdziestych naszej ery, w którym cesarz Klaudiusz wyodrębnił Izrael i tylko Izrael i przepisał karę ostateczną dla każdego, kto zostanie przyłapany na kradzieży ciała z grobowca. Zastanów się nad tym przez chwilę. Dlaczego cesarz miałby to robić? Przecież rabusie grobów nie kradli ciał. Po co komu martwe ciało w starożytnym świecie? Zazwyczaj wchodzili tam tylko po to, by ukraść te ornamenty, złoto i drogie rzeczy, które mogły zostać włożone do grobu wraz z ciałem. Oczywiście nikt normalny nie chodził tam, by kraść ciało samo w sobie. Więc z jakiegokolwiek powodu wygląda na to, że cesarz zdecydował się wprowadzić to nowe prawo, w którym wymierzałby kary ostateczne dla ludzi, którzy kradną ciała z samego grobu. Wcześniej kradli kosztowności pochowane z nimi, ale ten dekret dostarcza nam dowodu, który potwierdza, że przesłanie o zmartwychwstaniu Chrystusa wywołało znaczące kontrowersje w Imperium Rzymskim. I to zaledwie w ciągu piętnastu lat od momentu, gdy te wydarzenia miały miejsce. To rzuca wyzwanie tym wszystkim sceptycznym pomysłom, że zmartwychwstanie było wynikiem jakichś legendarnych upiększeń, które powstawały przez kilka dekad. Nie, reakcja była natychmiastowa. Oczywiście rozumiemy, że ludzie zazwyczaj schodzą do grobów, aby ukraść cenne przedmioty zmarłych. Ale dlaczego imperator, taki jak sam Cezar, miałby w ogóle przejmować się tym, że ktoś kradnie przypadkowe ciała z grobu? Dlaczego miałby osobiście fatygować się, by nadawać im karę ostateczną jako pokutę? Przecież wcześniej za rabowanie grobów musieli tylko zapłacić grzywnę i byli wolni. Ale cokolwiek wydarzyło się w tym bardzo krótkim okresie, było bardzo jasne, że całe Imperium Rzymskie było całkowicie wstrząśnięte. Plotka o tym, że Chrystus zmartwychwstał, rozprzestrzeniała się super szeroko i Cezar nie mógł tego po prostu powstrzymać. Musiał wprowadzić to nowe prawo, w którym musiał wymierzać kary ostateczne ludziom, którzy kradliby ciała z grobu. Widzisz ten strach w jego działaniu? To nie jest działanie pewnego siebie władcy. To paniczna próba zabetonowania sytuacji, próba powstrzymania czegoś, czego nie da się powstrzymać ludzką ręką. Ten kamień jest świadkiem paniki Rzymu. Świadkiem tego, że grób był pusty, a władza za wszelką cenę chciała uniknąć powtórki. To jest ta stawka. Jeden kamień łączy politykę największego mocarstwa ówczesnego świata z cichym, pustym grobem w Galilei, udowadniając nam, że historia zmartwychwstania to nie bajka, a fakt, który przeraził najpotężniejszych ludzi na ziemi.
Zanim przejdziemy dalej, chcę przekazać Wam dwie bardzo ważne informacje. Po pierwsze, to dzięki Wam mogę dalej tworzyć i dzielić się tymi treściami. Bez Was ten projekt po prostu by nie istniał.
Szczególne podziękowania kieruję do każdej osoby, która wspiera mój kanał oraz postawiła mi wirtualną kawę. Każda wirtualna kawa to dla mnie coś więcej niż wsparcie. To znak, że to, co robię, ma sens. Więcej szczegółów o tym, jak możesz wesprzeć naszą misję, stawiając nam wirtualną kawę, znajdziesz w opisie pod filmem. Po drugie, jeśli ten film jest dla Ciebie ważny, pomóż mu przebić się dalej. Zostaw komentarz na minimum osiem słów, polub go i udostępnij. YouTube mocno ucina zasięgi dla filmów na naszym kanale, a każda taka interakcja realnie ratuje zasięg tej treści. Pamiętaj, to nic nie kosztuje, a realnie nam pomaga. Dziękuję z całego serca, gdyż bez waszej pomocy ten kanał po prostu by nie istniał. Jesteście wielcy. Wierzę, że mogę na was liczyć w tym trudnym dla nas czasie. Jeszcze raz bardzo dziękujemy.
Oto miejsce, w którym cała ta historia nabiera niesamowitego tempa i staje się fascynująca. Jeżeli czytałeś kiedykolwiek Biblię, a wiem, że na pewno do niej zaglądasz, to prawdopodobnie znasz ten fragment z Ewangelii Mateusza, rozdział dwudziesty ósmy, wersety od jedenastego do piętnastego. To tam jest klucz do zrozumienia paniki, jaka wybuchła. Pismo Święte bardzo wyraźnie stwierdza, jaka była reakcja na wieść o tym, że grób jest pusty. Wyobraź sobie tę scenę. Rzymscy żołnierze, elita, ludzie, którzy nie bali się niczego, nagle wracają z warty przerażeni. Nie wiedzą, co się stało, ale wiedzą jedno. Kamień jest odsunięty, a ciała nie ma i co robią władze? Co robi rzymski system w reakcji na plotkę, że Jezus powstał z martwych? Ich pierwszą reakcją było zasianie wątpliwości. Zaczęli obwiniać jego uczniów. Ewangelia mówi wprost, że przekupili żołnierzy dużą sumą pieniędzy i kazali im rozpowiadać kłamstwo. Mieli mówić wszystkim dookoła. Jego uczniowie przyszli w nocy i wykradli go, gdyśmy spali. Widzisz to połączenie? Wielu ludzi zaczęło wtedy obwiniać uczniów, twierdząc, że to oni byli tymi, którzy ukradli ciało Jezusa Chrystusa po jego ukrzyżowaniu. To była oficjalna narracja, którą Rzym i przywódcy religijni tamtych czasów chcieli sprzedać światu. Ale tu pojawia się problem dla imperium. Jeśli Rzym usłyszał, że skradzione ciało powoduje zamieszki religijne w rodzącym się chrześcijaństwie, to byłby to potężny powód, by wydać surowy dekret, aby powstrzymać to przed powtórzeniem się. I tu dochodzimy do sedna sprawy. To wszystko działo się w bardzo konkretnym regionie, w Galilei, w Nazarecie. Władze musiały wydać ten rozkaz w Izraelu, ponieważ słowo rozprzestrzeniało się szeroko po wszystkich narodach. Ludzie faktycznie dowiadywali się o tym, że Jezus zmartwychwstał. To nie była już tylko lokalna plotka, to była fala, której nie dało się zatrzymać. Ludzie zaczynali zmieniać swoją wiarę. Zaczynali wierzyć w Chrystusa i wierzyć, że On rzeczywiście był Mesjaszem, Synem samego Boga. Teraz postaw się na miejscu rzymskiego cesarza. To stawia Imperium Rzymskie w bardzo, bardzo trudnej sytuacji, wręcz w sytuacji bez wyjścia.
Bo jeśli w ogóle okaże się, że Jezus jest tym, który powrócił do żywych, to ta jedna prawda w zasadzie zburzyłaby całe imperium rzymskie. Rzym opierał się na sile, na strachu, na tym, że cesarz jest panem życia i ostatecznego końca. A tu nagle pojawia się ktoś, nad kim rzymski miecz nie ma władzy. Ktoś, kto pokonał grób. To był jeden z głównych powodów, dla których uważa się, że sam cesarz Rzymu musiał osobiście zainterweniować. Musiał wydać ten nowy dekret i musiał go wyryć na tablicy, aby był trwały i niezaprzeczalny. To był jeden z tych rozkazów, które pochodziły z samej góry, od imperatora. I w tamtych czasach takie rzeczy zapisywano na tablicach, a inskrypcje były rozsyłane i pokazywane publicznie. Zasadniczo rozprzestrzeniono to po wszystkich różnych miastach w Izraelu, aby dać ludziom do zrozumienia, że to są rozkazy samego cesarza. Przesłanie było brutalne i proste. Masz tego przestrzegać. A jeśli ktokolwiek zdecyduje się sprawić, że ciało zniknie z grobu, to zostanie ukarany wyrokiem ostatecznym, karą najwyższą. Zauważ, jak bardzo specyficzne jest to prawo. Inskrypcja jest interpretowana jako bezpośrednia odpowiedź cesarza na te wydarzenia. Prawo nie dotyczyło już kradzieży kosztowności, złota czy biżuterii, co było plagą tamtych czasów. Nie, to prawo celowało w coś zupełnie innego. Konkretnie w kradzież ciał. Dlaczego? Bo Rzym chciał powstrzymać uczniów przed głoszeniem, że Mesjasz powrócił do życia. Chcieli zamknąć usta każdemu, kto mógłby powiedzieć: grób jest pusty, on żyje. Cesarz musiał działać natychmiastowo. Strach Rzymu był namacalny. Jeśli plotka o zmartwychwstaniu okazałaby się prawdą lub co gorsza, jeśli ludzie uwierzyliby w nią masowo, mogłoby to doprowadzić do upadku autorytetu Rzymu. Władza cesarza wisiała na włosku. Wcześniej za okradanie grobów płaciło się grzywnę i było się wolnym. Ale cokolwiek wydarzyło się w tym bardzo małym przedziale czasowym, było bardzo jasne, że całe Imperium Rzymskie było jakby całkowicie wstrząśnięte. Cesarz nie mógł tego po prostu powstrzymać siłą wojskową, więc musiał wprowadzić to nowe prawo, w którym musiał dawać kary ostateczne ludziom, którzy kradliby ciała z grobu. To jest dowód na to, jak wielki popłoch wywołało zmartwychwstanie. To nie była tylko kwestia religijna, to była kwestia bezpieczeństwa narodowego dla największego mocarstwa świata. Wyobraź sobie ten poziom paniki na dworze cesarskim. Plotka o tym, że Chrystus został wskrzeszony, rozprzestrzeniała się niesamowicie szeroko i Cezar nie mógł po prostu tego zatrzymać. Musiał uciec się do gróźb ostatecznych. U. To, co widzimy w tej inskrypcji, to desperacka próba zabetonowania grobów, aby nikt nigdy więcej nie mógł powiedzieć, że ktoś z nich wyszedł. To jest ten historyczny kontekst, który idealnie pasuje do tego, co czytamy w Ewangelii Mateusza. Mamy więc z jednej strony biblijny zapis o przekupionych strażnikach i kłamstwie o kradzieży ciała, a z drugiej strony mamy rzymski dowód prawny, który wprowadza karę ostateczną dokładnie za to, o co oskarżano uczniów.
Czy to nie jest niesamowite, jak te dwa elementy układanki do siebie pasują? To pokazuje, że strach przed zmartwychwstaniem był realny, był potężny i zmienił prawo samego Rzymu. To nie są legendy wymyślone po setkach lat. To reakcja, która nastąpiła niemal natychmiast, w ciągu zaledwie piętnastu lat od tych wydarzeń, kiedy pamięć o nich była wciąż żywa i paląca. Cesarz wiedział, że musi to zatrzymać, bo inaczej świat, jaki znał, przestanie istnieć. To jest ten moment, w którym historia zmienia się w detektywistyczne śledztwo, a my przenosimy się z zakurzonych kart starożytnych ksiąg prosto do nowoczesnych laboratoriów i prywatnych kolekcji. Bo widzisz, cała ta historia o rzymskim strachu mogłaby pozostać tylko legendą, gdyby nie to jedno niesamowite odkrycie, które dokonało się w sposób zupełnie niespodziewany. Szczęśliwie dla nas, po dwóch tysiącach lat, ten dowód wypłynął na światło dzienne. Ale nie stało się to tak, jak myślisz. To nie archeolodzy z pędzelkami w dłoniach odkopali go na pustyni w blasku palącego słońca. Nie, historia tego kamienia jest o wiele bardziej tajemnicza. Bohaterem tego odkrycia jest człowiek o nazwisku Wilhelm Frochner. Nie mogę powiedzieć, że był on archeologiem w ścisłym tego słowa znaczeniu, bo to nie do końca prawda. Frochner był pasjonatem, kolekcjonerem, człowiekiem, który gromadził starożytności. I to właśnie w jego prywatnych zbiorach, w zaciszu jego gabinetu, ukryty był skarb, o którego istnieniu świat nie miał pojęcia. Departament archeologii dowiedział się, że ten konkretny człowiek posiadał jeden jedyny element układanki, który może nas zaprowadzić prosto do wydarzeń związanych ze zmartwychwstaniem samego Chrystusa. To mogła być ta jedna rzecz, która scaliłaby cały fundament naszej wiary w fakt, że grób naprawdę pozostał pusty. Wiem, że wiele różnych religii, w tym muzułmanie, nie wierzy, że Jezus powstał z martwych. Niektórzy nawet nie wierzą, że w ogóle został ukrzyżowany. Ale przecież mamy już mnóstwo dowodów archeologicznych na samo ukrzyżowanie. Brakowało nam jednak czegoś, co dotyczyłoby tego, co stało się potem. Brakowało dowodu na zmartwychwstanie, aż do teraz. Bo teraz oficjalnie go mamy. I to właśnie jest ta tak zwana inskrypcja z Nazaretu. Jak już wspomniałem, ten kamień nie został wykopany przez archeologów w trakcie oficjalnej ekspedycji. Znaleziono go w prywatnej kolekcji Frohnera z jedną bardzo prostą, odręcznie napisaną notatką, czy też etykietą. Widniał na niej napis, który brzmiał mniej więcej: Dalle de marbre envoyée de Nazaret, co w tłumaczeniu oznacza po prostu marmurowa płyta wysłana z Nazaretu. I tutaj zaczyna się prawdziwa zagadka. Tajemnica polega na tym, że ten kolekcjoner miał tę tablicę u siebie, ale nie miał zielonego pojęcia, kto był jej pierwotnym znalazcą. Nikt nie wie, kto ją wykopał z ziemi. Nikt nie wie, kto ją znalazł, ani gdzie dokładnie, w którym miejscu w Nazarecie natrafiono na ten archeologiczny dowód.
Nie znamy imienia znalazcy, co sprawia, że ten obiekt jest jeszcze bardziej fascynujący, jakby opatrzność sama zadbała o to, by przetrwał do naszych czasów, niezależnie od ludzkiej pamięci o jego odkrywcy. Później, gdy naukowcy zdali sobie sprawę z wagi tego znaleziska, Departament Archeologii podjął jedyną słuszną decyzję. Postanowili wysłać ten artefakt do laboratoriów. Musieli go przetestować. Musieli sprawdzić, czy ta tablica i materiał, z którego jest wykonana, faktycznie pochodzą z tego samego okresu, w którym żył Jezus i kiedy został ukrzyżowany. To był moment prawdy. Czy to fałszywka? Czy to autentyk? I ku naszemu wielkiemu zaskoczeniu okazuje się, że ta tablica jest w stu procentach autentyczna. Wyniki datowania są absolutnie powalające. Badania wskazują, że pochodzi ona z okresu od pięćdziesiątego roku przed naszą erą do pięćdziesiątego roku naszej ery. To jest dokładnie ten przedział czasowy, o który nam chodzi. To powinien być właśnie ten czas, kiedy te inskrypcje zostały wyryte na tablicy. Musimy być ogromnie wdzięczni za całą tę technologię, którą posiadamy w obecnych czasach. Dzięki niej możemy z taką dokładnością określić, jak stary jest dany przedmiot. Myślę, że archeologia posunęła się w takim stopniu naprzód, a wszystkie te specjalistyczne urządzenia archeologiczne pozwalają nam teraz uzyskać perfekcyjną precyzję tego, na co patrzymy. I idealne wyjaśnienie tego, o czym w zasadzie mówi nasza historia. To nie są domysły, to twarde dane, ale to nie koniec niespodzianek. Kiedy naukowcy wzięli ten kamień pod lupę w laboratorium, odkryli coś jeszcze bardziej interesującego, coś, co wprawiło ich w osłupienie. Okazało się, że ten kamień, ten konkretny marmur, na którym wyryto dekret Cezara, nie był marmurem, który miałby jakiekolwiek bliskie podobieństwo do marmurów dostępnych w Izraelu. Nie pasował też do skał występujących w Arabii Saudyjskiej. Kiedy przeprowadzili dokładne badania składu chemicznego, odkryli, że materiał tej płyty jest bardzo podobny, wręcz bliźniaczy, do materiału marmuru, który jest dostępny tylko i wyłącznie na greckiej wyspie o nazwie Kos. To stawia nas w obliczu ogromnego zamieszania i rodzi kolejne pytania. Bo pomyśl o tym logicznie. Jeśli rzymski cesarz był tym, który wydał ten dekret i kazał go wyryć na marmurze, to dlaczego ten marmur nie pochodzi z Izraela? Dlaczego nie z kamieniołomów w pobliżu Jerozolimy? Dlaczego nawet nie z Arabii? Dlaczego ten kawałek skały pochodzi z miejsca, które jest tak daleko? Z wyspy oddalonej o setki kilometrów od samego Izraela? Odpowiedź na to pytanie nie jest prosta. I tak naprawdę nie wiemy dokładnie, dlaczego tak się stało. Nie ma na to jednego, stuprocentowego naukowego wyjaśnienia, ale możemy się domyślać. Może to był jakiś rodzaj specjalnego materiału marmurowego, którego Cezar chciał użyć, aby nadać temu prawu szczególną wagę?
Może ten kamień został przywieziony całą drogę z greckiej wyspy, aby na nim wyryć tę inskrypcję, ponieważ sprawa była tak priorytetowa, tak wagi państwowej, że nie można było użyć byle jakiego kamienia. To sugeruje, że dekret ten był specjalnym rozkazem cesarskim. To nie było lokalne ogłoszenie parafialne. To był dokument rangi państwowej, sprowadzony z daleka, by zaprowadzić porządek w bardzo konkretnym, zapalnym regionie w Galilei. Fakt, że użyto greckiego marmuru z wyspy Kos, może świadczyć o tym, jak bardzo Rzymowi zależało na tym, by ten komunikat był trwały i by pochodził z zewnątrz. Z samego centrum władzy administracyjnej, a nie był tylko wymysłem lokalnego namiestnika. To pokazuje skalę przedsięwzięcia. Ktoś zadał sobie trud, by ten ciężki kawał skały przetransportować przez morze, wyryć na nim te groźne słowa i ustawić go w Nazarecie. To tylko potwierdza, że to, co działo się w tamtym czasie w Izraelu, nie było ignorowane przez Rzym. Przeciwnie, było to traktowane z najwyższą powagą, a użycie tak specyficznego materiału z tak odległego miejsca jest niemym świadkiem tego, jak wielką wagę przywiązywano do tego nowego prawa. Nauka więc nie tylko potwierdza wiek tablicy, ale poprzez analizę jej pochodzenia dodaje nam nowy, fascynujący kontekst polityczny i logistyczny, który jeszcze mocniej osadza biblijną historię w realiach starożytnego świata. Nie ma żadnego możliwego naukowego wyjaśnienia, które w pełni tłumaczyłoby to, co nauka tutaj odkryła poza jednym, to jest reakcja na cud. Ale to, co jest najbardziej interesujące w tej inskrypcji, to nie tylko sam materiał, z którego jest wykonana, ale to, o czym ona konkretnie mówi. Musisz wiedzieć, że tekst wyryty na tym kamieniu opisuje bardzo specyficzny sposób pochówku po zakończeniu życia. To jest ten szczegół, który sprawia, że włosy stają dęba na głowie. Zazwyczaj, kiedy mówimy o rzymskich zwyczajach pogrzebowych tamtych czasów, sprawa wyglądała zupełnie inaczej. Rzymianie mieli swoje tradycje. Często palili ciała na stosach, czyli dokonywali kremacji, albo po prostu kopali dół w ziemi i składali tam ciało, zasypując je ziemią, podobnie jak my robimy to często dzisiaj. To był standard w imperium, ale rodzaj pochówku, który jest specyficznie wymieniony w tych inskrypcjach na tablicy z Nazaretu, jest zupełnie inny. Tekst mówi o grobach, które są zamykane poprzez wtoczenie masywnego, okrągłego kamienia. Mowa tu o konstrukcji, gdzie można przetoczyć wielki głaz, aby otworzyć wejście do grobowca, a potem zamknąć je z powrotem. Zastanów się nad tym przez chwilę. To był rodzaj praktyk, które stosowali tylko i wyłącznie Żydzi. Nikt inny poza narodem żydowskim nie chował tak swoich zmarłych w tamtym regionie i czasie, Rzymianie tego nie robili.
Grecy tego nie robili. To była unikalna cecha żydowska. I co najważniejsze, był to dokładnie ten sam rodzaj pochówku, który został zastosowany w przypadku Jezusa Chrystusa. Pamiętasz opis z Ewangelii? Ciało złożono w grobowcu wykutym w skale, a wejście zasunięto wielkim kamieniem. Kiedy Chrystus zmartwychwstał, ten potężny kamień został odsunięty. Pismo mówi, że kamienie zostały przesunięte przez aniołów, a on po prostu wyszedł ze swojego grobu, opuszczając miejsce swego spoczynku. I to jest dokładnie ten mechanizm, o którym wspomina rzymska tablica. Cesarz w swoim dekrecie zakazuje naruszania grobów zamkniętych w ten właśnie sposób. To w zasadzie daje nam solidny dowód. Niezależnie od tego, czy materiał tablicy pochodzi z Izraela, czy z Arabii Saudyjskiej, czy nawet jeśli jest z bardzo dalekiej greckiej wyspy, treść tego prawa jest wymierzona precyzyjnie w to, co stało się w Jerozolimie. To wciąż jest solidny dowód i świadectwo zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. To wydarzenie wstrząsnęło całym Imperium Rzymskim do tego stopnia, że musieli wprowadzić to nowe, drakońskie prawo. Cesarz Klaudiusz, czy ktokolwiek wtedy władał, nakłada w tym tekście najsurowszą karę, czyli karę ostateczną, pozbawienie tchu i zakończenie żywota, na każdego, kto naruszy taki grób. To prawo jest wspomniane w Biblii jako reakcja władz, ale teraz oficjalnie mamy w rękach artefakt, dzięki któremu możemy rzucić okiem na to, jak wyglądała inskrypcja tego prawa. Możemy zobaczyć ten strach wykuty w kamieniu. Ogromne podziękowania należą się Departamentowi Archeologicznemu za to, że teraz mamy tak solidne dowody, aby wzmocnić naszą wiarę. Dla tych ludzi, którzy wciąż powtarzają, że cóż, Jezus nie zmartwychwstał, to tylko bajka. My teraz wreszcie mamy dowód na Jego zmartwychwstanie pochodzący z archiwów ich własnego świeckiego świata. Naprawdę chciałem o tym opowiedzieć i podzielić się całym tym dowodem z moją społecznością tutaj na kanale, ponieważ wiem, że to będzie pomocne w celu wzmocnienia wiary tak wielu ludzi, którzy mogli wątpić w zmartwychwstanie Chrystusa. Wiem, jak to jest, wielu ludzi, nawet jeśli jesteśmy wierzący, czasami przeżywa chwilę słabości. Czasami, jeśli dostaniemy do ręki takie twarde dowody i świadectwa od nauki i archeologii, to może to wzmocnić naszą wiarę w sposób niewyobrażalnie silny. Szczególnie w czasach, kiedy jesteś w bardzo trudnym momencie, kiedy upadłeś w życiu, kiedy czujesz się przytłoczony problemami i po prostu potrzebujesz czegoś, aby uwierzyć w Boga najbardziej jak się da, ale nie masz nic namacalnego wokół siebie. Właśnie dlatego tworzymy te materiały. Właśnie po to są te odcinki, które zdecydowanie mogą wydobyć prawdę na światło dzienne przed oczy opinii publicznej. Dzięki temu ludzie, którzy kiedykolwiek wątpili w prawdziwość któregokolwiek z pism dostępnych w Biblii, teraz widzą, że ich wątpliwości są błędne. Mamy teraz dowód archeologiczny. Staram się z całych sił robić, co do mnie należy, aby przynieść tę prawdę wam wszystkim. I tutaj mam do was ogromną, serdeczną prośbę.
Jeśli moglibyście poświęcić zaledwie kilka sekund waszego cennego czasu, to zróbcie coś, co ma ogromne znaczenie dla szerzenia tej wiadomości. Proszę, zostawcie polubienie pod tym filmem i napiszcie jakikolwiek komentarz. To naprawdę nie ma znaczenia, jaki to będzie rodzaj komentarza, ale jeśli chcecie dać świadectwo, napiszcie proste słowa. Jezu, ufam Tobie, albo niech światło Chrystusa będzie z nami. Jeśli zostawicie taki komentarz, to algorytm serwisu YouTube zadziała na naszą korzyść. On działa w taki sposób, że jeśli film ma więcej zaangażowania, więcej komentarzy, więcej polubień i udostępnień, to system automatycznie wypchnie to wideo do jak największej liczby ludzi. Wyobraź sobie, że dzięki twojemu jednemu komentarzowi ten film trafi do kogoś, kto właśnie teraz traci nadzieję. Więcej ludzi zobaczy prawdę. Więcej ludzi dowie się o Jezusie i Jego zmartwychwstaniu. Twój udział w tej bardzo drobnej pomocy zrobi ogromną różnicę, aby pomóc uratować wielu ludzi, którzy naprawdę nie znają prawdy. Więc proszę was, przyjaciele, śmiało udostępniajcie ten film tak wielu osobom, jak to tylko możliwe. Niech ta wiadomość niesie się w świat. I dziękuję wam wszystkim tak bardzo, że zmierzamy tak blisko do liczby czterystu tysięcy subskrybentów w tym momencie. Ta rodzina rośnie, cała nasza społeczność rośnie w siłę. Jestem po prostu tak szczęśliwy, mogąc w końcu używać tej platformy w dobrym celu. I nie ma absolutnie nic, co byłoby większym błogosławieństwem niż robienie czegoś, co służy Bogu i Jego celom, aby szerzyć Jego przesłanie. Fakt, że to jest źródło mojego codziennego chleba, jest ogromnym, naprawdę ogromnym błogosławieństwem. Nie mam słów, by podziękować. Każdemu z was, którzy wspieracie ten kanał, każdy pojedynczy odcinek, który publikujemy, wy okazujecie tam absolutną miłość. Dziękuję wam bardzo za całe to wsparcie. Naprawdę mam nadzieję w Bogu, że będę wzrastał w mądrości, jeśli chodzi o przekazywanie wam znacznie lepszych informacji. Tu chodzi o mądrość. Mam nadzieję, że Bóg da mi mądrość, aby robić to lepiej i kontynuować tę podróż, którą odbywam tutaj, na tym kanale razem z wami. Więc dziękuję wam bardzo. Z tymi słowami bardzo chciałbym usłyszeć od was w komentarzach poniżej. Co myślicie o tym, o czym właśnie rozmawialiśmy? Co myślicie o tej inskrypcji pochodzącej od rzymskiego cesarza, która w końcu daje nam twardy dowód na zmartwychwstanie Chrystusa? Naprawdę, naprawdę chcę usłyszeć wasze opinie. Zostawcie je na dole. To będzie bardzo interesujące czytać te komentarze i odpowiadać na nie tak wielu osobom, jak to możliwe. Mam nadzieję, że ten rok będzie dla was cudowny i piękny. Będę się z wami widywał znacznie częściej w tym roku, z większą liczbą odcinków, które pojawią się już bardzo niedługo. A do tego czasu trzymajcie się ciepło, rodzino. Niech Bóg was błogosławi. Do zobaczenia!
Drodzy słuchacze, jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, proszę kliknijcie łapkę w górę. To dla nas wielkie wsparcie. Jeśli chcielibyście podzielić się swoją opinią lub refleksją na temat poruszonej tematyki, koniecznie zostawcie komentarz pod filmem. Zauważyliśmy, że zdecydowana większość z Was, którzy nas oglądają, jeszcze nie subskrybuje naszego kanału. Jeśli chcecie wspierać nas dalej i nie przegapić żadnego nowego odcinka, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek obok, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi publikacjami. Dziękujemy za wsparcie.